Na materiał zaprasza Mennica Gdańska, twórcy niepowtarzalnych monet inspirowanych Wiedźminem. Postęp techniczny w świecie Wiedźmina. Jakiś czas temu niektórzy mieli okazję zobaczyć zbiorczy odcinek Arkan, w którym poruszyłem owy temat. Już sam zdawałem sobie sprawę, że potraktowałem tą kwestię bardzo powierzchownie, a wy swoimi świetnymi komentarzami tylko mnie w tej myśli utwierdziliście. Dlatego też ten bezwartościowy materiał szybko zniknął, a ja z waszą pomocą postanowiłem pochylić się znacznie bardziej nad tym jakże ciekawym zjawiskiem postępu technicznego lub też szeroko rozumianego postępu cywilizacyjnego, obserwowanego zarówno na przestrzeni wydarzeń z sagi, jak i gier. Punktem wyjścia we wspomnianym materiale była maszyna parowa w tartaku, dostrzeżona przez Nimue podczas swojej pieszej wędrówki do Aretuzy. Wielki i brzuchaty miedziany kocioł z gigantycznym kołem, którego obroty napędzały błyszczący od smaru tłok. Machina syczała, dymiła, parskała wrzątkiem i buchała. Przekładnie piekielnej machiny napędzały piły tartaku, tnące pnie w nieprawdopodobnym tempie. Oczywiście owa piekielna machina to tylko wierzchołek technicznego postępu, a sama saga jest wypełniona wieloma subtelnie przemyconymi przykładami, że nie możemy patrzeć na świat Wiedźmina tylko przez pryzmat analogicznych czasów naszego późnego średniowiecza. Z racji mnogości inspiracji Andrzeja Sapkowskiego zdaję sobie sprawę, że jest to oczywiste, ale i bardzo istotne w kontekście podjętego tematu. Świetnie podsumował to widz Bart Pepe. Świat Wiedźmina wbrew pozorom już jest na poziomie rozwoju naszego świata, a nawet gdzieniegdzie go wyprzedza. Technologia jest na poziomie późnego średniowiecza, ale dzięki magii, genetyka, jak choćby tworzenie wiedźminów, komunikacja, megaskopy, czy wreszcie transport, teleportacja, to przykład tego, jak bardzo są zaawansowani bez technologii. Zaś lud Olch dzięki magii potrafi nawet poruszać się po różnych planetach. Przecież oni rozumieją, na czym polega genetyka, ewolucja, chemia czy fizyka na poziomie, który był w analogicznych czasach naszego świata, XII-XIII wiek, nie do pomyślenia. Niemalże za wszystkimi takimi odkryciami w świecie Wiedźmina stoją czarodzieje, a mówiąc dosłownie, postęp techniczny jest silnie związany z samą magią. Niekiedy wręcz w obliczu samej magii możemy dostrzec wynalazki czy też innowacje, które normalnie powstałyby znacznie później lub też w ogóle, a które tak dobrze znamy w naszym prawdziwym życiu.
Postęp techniczny obejmuje całe spektrum działań człowieka i wpływa na niemalże każdy aspekt naszego życia. Bardzo skomplikowane operacje chirurgiczne, budownictwo, rozwój zbrojeniowy, komunikacja i podróżowanie, szeroko rozumiana medycyna na zabiegach plastycznych czarodziejek kończąc, eliksir długowieczności wynaleziony przez Ortolana, który jest oczywistym synonimem dążenia do wydłużenia życia ludzkiego przez naszych prawdziwych naukowców. I nie chodzi tu oczywiście o dosłowną nieśmiertelność, choć do tego dąży człowiek, ale sam rozwój medycyny i techniki wpływa pozytywnie na dłuższe życie, poprzez coraz to lepsze leki, zabiegi i świadomość ludzi w zakresie choćby ochrony środowiska. Wspominam o tym nie bez powodu, bo i w samej sadze ten istotny aspekt jest poruszony w kontekście gatunków zagrożonych wyginięciem poprzez destrukcyjne ingerowanie w ich naturalne środowiska, co oczywiście negatywnie odbija się również na człowieku. A o obszernej i dobrze spisanej wiedzy o wielu gatunkach zwierząt nie wspomnę. To wszystko obrazuje zarówno nasze aktualne czasy, jak i świat Wiedźmina.
Nigdy nie słyszałem o ksenoglozach.
Działają tak samo jak megaskop, ale są o wiele bardziej poręczne. Myśl o tym po prostu jak o magicznym gadającym pudełku.
Trudno jest je skonstruować?
Bardzo trudno. Dlatego są takie rzadkie. Ja na pewno nie umiałabym czegoś takiego zrobić.
Czyli nie ma szans, żeby ksenoglozy upowszechniły się wśród czarodziejów.
Najmniejszych.
Projekcja magiczna zarówno taka do odtworzenia, jak i czy też ta na żywo, choćby podczas szturmu czarodziejek na zamek Rysrun, to oczywiste nawiązania do aktualnej technologii komunikacji wideo, a sam ksenoglos, który daje nam Keira, to nic innego jak telefon komórkowy w XIII wieku, a który to my znamy zaledwie od kilku dziesięcioleci, w praktyce dostępny niemalże dla każdego zaledwie od paru lat. Czarodzieje z Rissbergu krzyżują, mutują i genetycznie modyfikują dalej, od świtu do zmierzchu i mają liczne osiągnięcia, naprodukowali takich hybryd, że aż dech zapiera. Wszystko to w ich mniemaniu hybrydy użyteczne, mające ułatwić i uprzyjemnić ludziom egzystencję. Samo poruszanie aspektów genetyki już świadczy o ogromnej wiedzy i możliwościach ówczesnych ludzi w świecie Wiedźmina. Zresztą nie tylko ludzi, bo i elfy od setek lat parały się tym, aby w wyniku dobrania jak najlepszej pary elfów mógł urodzić się elf z najbardziej potrzebnymi zdolnościami magicznymi. Takim oczywistym przykładem jest choćby Karantir, ale i sama Lara Dorren, która odgórnie miała wyjść za konkretnego elfa, Avallac'ha. A oczywiście najbardziej dobitnym świadectwem zaawansowania ludzi w genetyce jest tworzenie wiedźminów. Hybrydy roślin czy zwierząt są nam stosunkowo dobrze znanym tematem, ale silne ingerowanie w ludzki organizm, modyfikowanie oczu, zwiększanie wydolności Naukowcy naszego świata skłaniają się aktualnie bardziej w kierunku rozwoju wszczepów, a w Wiedźminie już dawno mamy zaawansowane praktyki genetycznego mutowania. Czarodzieje w pewnym sensie podłożyli również solidne podwaliny w próbie tworzenia sztucznej inteligencji lub też i robotyki, bo w końcu czym innym są wydawałoby się bezrozumne golemy lub inne podobne twory.
Ebderhena zajmował się iluzjami, między innymi.
Eksperymentował też dużo z golemami.
Ponoć można było z nimi rozmawiać. Poezji wprawdzie nie rozumiały, ale...
Skończcie z tymi zachwytami.
Do tego, z racji na wykorzystany przed momentem fragment z Wiedźmina II, warto dołożyć również wszelakie systemy zaawansowanych zabezpieczeń, czy to w przypadku rezydencji Cotringa Rajfena, pracowni Ebderheny lub też magicznej wieży ze Skellige. Jak już doskonale wiemy, rozwój techniczny nie sprowadza się jedynie do opatentowania dwóch czy trzech konkretnych przedmiotów, ale jest nierozerwalną częścią szeroko rozumianej idei postępu cywilizacyjnego. Vivienne Bennett skomentowała to tak. Ja zastosowałam sobie prosty trik, aby widzieć świat Wiedźmina oczami wyobraźni w najmniejszych detalach i z odpowiednim dla książek klimatem. Królestwa Północy dla mnie były w zaawansowanym stadium późnego średniowiecza, gdzie ludowe gusła i zabobony głoszone przez natchnionych księży oraz zatopione w mrokach dziesięcioleci pradziadów wsie żyły obok postępującego rozwoju miast, w których rodziła się myśl techniczna i nowe nurty myślowe, które nie dawały spokoju przyszłym ojcom renesansu. Świat stawał się mniejszy, a zapożyczone koncepty Arabów czy odgrzebane relikty ze złotej ery Imperium Rzymskiego skłaniały do myślenia aniżeli palenia i niszczenia pogańskich bzdur. Zaś Cesarstwo Nilfgaardu to przykład dojrzałego już renesansu. Choć gdybym miała znaleźć w historii państwo, które najbardziej pasowałoby do Nilfgaardu, byłoby to z pewnością Cesarstwo Bizantyjskie.
Upadłe imperia, królestwa i plemiona, które nie wiedzą, co to są królowie, ale znają opowieści o czasach, gdy świat był młody.
A z którego z tych miejsc ty pochodzisz?
Z miasta, którego budowle zawstydzają wieże Nilfgaardu. Z ojczyzny filozofów, lekarzy, matematyków i czarodziejów. Ale o nich lepiej opowie mój przyjaciel, który sam jest runotwórcą.
To, co nierozerwalnie idzie w parze z innowacjami czy postępem, to pieniądze. Pieniądze, które odgrywają olbrzymią rolę zarówno w naszym, jak i wiedźmińskim świecie. Potrzebne zarówno do prostego życia, jak i prowadzenia wielkich wojen. Świat banków, międzynarodowego handlu czy wręcz giełdy to istotne elementy zarówno gospodarek, jak i politycznych przepychanek wielu królestw. Świat od zawsze kręcił się wokół pieniądza, a człowiek biznesu, który stał przy subsydiach, zawsze był na pierwszym miejscu.
Korporacja handlowa, pewien wielki komorzy odpowiedzialny za faktyczną potęgę Nilfgaardu. W skrócie Andrzej Sapkowski jako zawodowy handlowiec od wielu lat nie tylko przybliża i rozbudowuje znaczenie walut w świecie Wiedźmina, ale także ukazuje nam skomplikowane mechanizmy tego hermetycznego środowiska, jakim jest światowa finansjeria wzorowana na XIX wieku. Do tego opisy zaczerpnięte z Koviru to przykład tego, jak daleko może zajść dobrze zarządzane społeczeństwo. Choć nie są to nilfgaardzkie korony lub też oreny, dzięki Mennicy Gdańskiej również i my mamy szansę wejść w posiadanie wyjątkowej wiedźmińskiej monety. Choć najnowsze monety inspirowane zbiorem opowiadań Miecz Przeznaczenia zostały już wyprzedane, to z czasem pojawią się kolejne. Jednakże bardzo limitowany nakład poszczególnych monet, dwuuncjowych bądź kilogramowych, przekłada się na ich unikatowość, a co za tym idzie, na duży wzrost wartości. Jeśli natomiast zwykła moneta to dla Was za mało, to co powiecie na monetofigurkę, bitą jak w przypadku monet ze srebra, lecz z domieszką miedzioniklu, aby zwiększyć odporność figurki i aby mieć możliwość nadania jej wielu małych, lecz znaczących detali. Nie dość, że jest to pierwsza taka moneta na świecie, więc śmiało można powiedzieć, że Wiedźmin przeciera numizmatyczne szlaki, to na dodatek jest ona dopuszczona do obiegu, więc jeśli będziecie przypadkiem na Niue, wyspie należącej do Nowej Zelandii, to śmiało możecie zapłacić nią w sklepie. Będzie to najgorszy deal waszego życia, bo moneta warta jest o wiele więcej, niżeli świadczyłby o tym jej nominał, ale macie taką możliwość. Dodatkowo mi osobiście sama figurka kojarzy się z czarem dekompresji. Pamiętajcie, że są to jedyne prawdziwe monety dopuszczone do obiegu związane z Wiedźminem, a każdy poszczególny wzór jest konsultowany z samym Andrzejem Sapkowskim. Po więcej informacji odsyłam na stronę Mennicy Gdańskiej. Wszelkie potrzebne linki macie w opisie. Wiecie, co również jest bardzo rozwinięte w świecie Wiedźmina? Szkutnictwo. Sprawnie uświadomił mnie o tym swoim komentarzem Witcherek01. Warto też dodać, że w sezonie burz Sapkowski wspomina o pewnych typach statków takich jak szkuner, fregata czy galeos, które powstały zdecydowanie po okresie średniowiecza w naszej rzeczywistości. Do tego jeszcze wspomniany jest pocztowy kliper, typ statku, który powstał u nas dopiero w XIX wieku. Żegluga w świecie Wiedźmina również jest świetnie rozwinięta.
Oczywiście przykładów można namnażać wiele, ale u podstawy większości pomysłów, wynalazków i przełomowych osiągnięć w świecie Wiedźmina stoi magia. Magia, która to jest coraz bardziej szkalowana i traktowana jako czyste zło, jak choćby w przypadku Kościoła Wiecznego Ognia, który zyskał wielu wyznawców. Dlatego też pomimo, że czarodzieje odpowiadają za owy postęp, jednocześnie stali się ofiarami własnego dzieła. Rzecz jasna, w praktyce wiele tych odniesień wynika tak naprawdę z pisarskiego kunsztu Andrzeja Sapkowskiego, który czerpał z wielu baśni, klecht, legend i mitów oraz własnych doświadczeń i otaczającego go świata. Wracając jednak do świata Białego Wilka, wciąż wiele owych technologii zbyt mocno opiera się na samej magii, aby pozwolić sobie na jej zatracenie. Z drugiej strony bardzo możliwe, że się mylę i owa koegzystencja będzie trwać tak długo jak ludzka cywilizacja, co pozwoli na dalsze ogromne postępy. W państwach pokroju Nilfgaardu czy Ofiru na pewno jest na to znacznie większa szansa, bo choć znamy te słynne stwierdzenia, że czarodzieje w Nilfgaardzie trzymani są krótko, to są oni tam stawiani na równi z uczonymi i po prostu pracują, aby przysłużyć się zarówno państwu, jak i nauce. A to wiadomo wpływa korzystnie na liczne badania, więc i na postęp techniczny, jak i cywilizacyjny. Rzecz jasna bardzo dobrym przykładem jest również Kovir. Choć nie uświadczymy tego w sadze, nie licząc latających mioteł, to świat Wiedźmina z XIII wieku może pochwalić się już pierwszym prototypem latającej maszyny. W grze Wojna Krwi wiedźmińskiej opowieści do armii królowej Meve dołączyć może zależnie od naszych wyborów Barnaba Breckenbauer, gnomi wynalazca i twórca wielu zazwyczaj wątpliwych w kwestii przydatności wynalazków. Bez wątpienia najciekawsza wydaje się jego szybownica, która oczywiście przypominać miała legendarny wynalazek Da Vinciego. Niestety tak naprawdę sam wynalazek legendarnego renesansowego twórcy nie spisywał się w praktyce, choć dał ogromne podwaliny na kształtowanie się późniejszego lotnictwa. Oczywiście ludzkość niemalże od zarania dziejów marzyła o lataniu, to też pierwsze próby stworzenia maszyny, która pozwoliłaby latać, datuje się już na niecałe 2000 lat przed naszą erą. Legendy te rzecz jasna pochodzą z Chin i traktują o pierwszych latawcach, których próbowano używać do ziszczenia marzeń o lataniu. Wynalazki lub też pomysły samego Barnaby to oczywiście bardziej easter eggi, ale warto jeszcze wspomnieć choćby o jarzeniówce, lampie zrobionej z fluorescencyjnych bulw, co jest odwołaniem do świetlówki lub też o urządzeniu do oczyszczania wody. I skoro jesteśmy przy temacie oczyszczania wody, muszę wręcz wspomnieć o eksperymentalnej oczyszczalni ścieków w Oxenfurcie.
Nad nami fragment akweduktu. To jest, moi panowie, eksperymentalna oczyszczalnia ścieków, pochwalił się magister Bakałarz, odmawiając kolejki. To wielki sukces nauki, wielkie osiągnięcie Akademii. Wyremontowaliśmy dawny elfi akwedukt, kanały i osadnik. Neutralizujemy już ścieki całego uniwersytetu, miasteczka, okolicznych wsi i farm. To, co nazywacie baryłą, to jest właśnie osadnik. Ogromny sukces nauki. Zwróćcie uwagę, że każda z poszczególnych ras ma konkretne atuty, które świadczą o jej przydatności w kontekście całego społeczeństwa na kontynencie. Czy raczej wypadałoby powiedzieć, jak dobrze wszyscy by się dopełniali, gdyby nie zawiść, wojny i rasizm. Ludzcy czarodzieje i badacze, elfy z ich niesamowitym kunsztem architektonicznym oraz sztuką, czy krasnoludy z ogromnym potencjałem przemysłowym, rozwiniętym w Mahakamie rodem z rewolucji przemysłowej, innowacyjny sprzęt górniczy, mechanizacja, wielkie piece hutnicze czy materiały wybuchowe wykorzystywane przez nas ludzi w kopalniach znacznie później. Zresztą sam proch, zerikańska mieszanka i inne podobne cuda służą również do wytwarzania petard, czyli prekursorów granatów. W samych grach, ale również i sadze warto również zwrócić uwagę na fakt, jak dostępna i rozpowszechniona względnie jest wiedza. Wszelkie księgi czy zapiski są znacznie bardziej dostępne niżeli w analogicznych czasach średniowiecza, a o umiejętności pisania oraz czytania nie wspomnę, choć to zależy, z którym medium Wiedźmina mamy do czynienia oraz z jaką konkretną warstwą społeczną. Oczywiście poruszając temat postępu technologicznego w Wiedźminie, trzeba mieć na uwadze również to, że choć w naszych realiach średniowiecza nie mieliśmy do czynienia z drukiem, prochem strzelniczym, latającymi maszynami czy też windami, to takie wynalazki przewijały się już na przestrzeni setek lub też i tysięcy lat wstecz. Chiny oraz Grecja czy też Bizancjum są tego doskonałymi przykładami. W tym i tak już wydaje mi się nazbyt przesyconym materiale to by było na tyle. Mam nadzieję, że wytrwaliście i oczywiście już teraz zapraszam Was na kolejne materiały na moim kanale oraz zachęcam do zerknięcia na stronę Mennicy Gdańskiej, aby dowiedzieć się więcej o ich wiedźmińskich monetach. Dziękuję również wszystkim, którzy zaangażowali się w proces tworzenia tego materiału swoimi komentarzami. Pozdrawiam i do usłyszenia.